Czy teraz jest dobry moment na przejście z Bitcoina do altów z top dwadzieścia? To zależy, ponieważ różne altcoiny radzą sobie różnie. I tak patrząc chociażby na Ethera, widzimy na wykresie, że jesteśmy wciąż na poziomie, który jest jednak na linii oporu. Natomiast uważam, że jeżeli mielibyśmy szukać jakichś, co powinniśmy zresztą robić, czyli szukać jakichś wyznaczników dla siebie, o które się opieramy, nie tylko polegają, polegając na swoim przeczuciu, natomiast patrząc chociażby na samą analizę techniczną, powinniśmy szukać wybić. I tak w przypadku E T H do B T C jesteśmy bardzo blisko takiego przebicia, aczkolwiek jeszcze ważnych poziomów nie przebiliśmy i te naj lepsze risk to reward moim zdaniem jest dopiero w momencie, kiedy faktycznie z trendu spadkowego się wybijamy. Z tego trendu już dawno dla przykładu wybiliśmy się w parze Solana do Bitcoina i Solana zrobiła ponad trzysta procent od dołka w parze do B T C, więc czy dobrym pomysłem jest teraz przejście w Solanę? No sam musisz dla siebie zdecydować, musisz mieć jakieś kryteria. Natomiast patrząc, być może inaczej, próbując zadać to pytanie w nieco inny sposób, czy projekty z top dwadzieścia zrobią lepsze wyniki od Bitcoina w dalszej części hossy, to najprawdopodobniej w dużej mierze tak. Oczywiście nie licząc stablecoinów, jednak mam nadzieję, że na tym etapie rozwoju na rynku kryptowalut jesteś, że wiesz, czym stablecoiny są. Więc podsumowując, ja uważam, że jest wciąż bardzo ciekawy moment, aby zajmować pozycję na altcoinach, biorąc pod uwagę fakt, gdzie znajdujemy się z dominacją altcoinów oraz gdzie znajdujemy się w parze głównej, czyli E T H do B T C. Ja dla siebie altcoiny dokupuję. Ostatnio znów zrobiłem zakupy, natomiast ja nie jestem osobą, która przechodzi z Bitcoina do altcoinów. To nie jest moją strategią, ponieważ kiedy to robisz, wiążą się z tym zupełnie inne ryzyka. Kiedy zaczynasz przechodzić z Bitcoina w altcoiny, czyli z aktywa, które prawdopodobnie trzymasz już kilka miesięcy, widzisz tutaj całkiem fajne zyski, jest to najmocniejsza kryptowaluta z najlepszymi fundamentami, najbardziej zdecentralizowana, najbardziej bezpieczna, pod kątem oczywiście technicznym, niecenowym, tutaj żeby, żeby sprawa była jasna. Kiedy zaczynasz żonglować, zaczynasz być traderem. To się wiąże zupełnie z innymi umiejętnościami. Włączą się w tobie zupełnie inne emocje. Ja żonglowałem w poprzednim cyklu i nie skończyło się to dla mnie najlepiej. Oczywiście hossa na krypto wybacza bardzo wiele błędów. I nawet jeżeli w krótkim czasie coś spieprzymy, to w długo, długoterminowo bardzo często, patrząc na to, jeżeli dalej oczywiście yy, jesteśmy w hossie, o to wtedy ta, to wybaczanie jak najbardziej ma miejsce. Natomiast musisz wiedzieć, że kiedy zaczniesz przechodzić i ta decyzja nie okaże się najlepszą w bardzo krótkim terminie, powiedzmy nagle znów w Bitcoina wpłynie kolejne pięć miliardów z E T F-ów, u Ciebie w portfelu zobaczysz, że Twoja decyzja była decyzją złą. Nawet jeżeli zobaczysz pięć procent, czyli tracisz pięć procent swojego Bitcoina, jeżeli przejdziesz w altcoiny. Jeżeli faktycznie taka sytuacja by się wydarzyła. Pytanie, co Ty wtedy zrobisz? Jaką częścią Bitcoina faktycznie chciałbyś przejść w alty. Z czym będziesz czuł się najlepiej? Czy już tego doświadczyłeś? Jeżeli nie, prawdopodobnie nie masz zielonego pojęcia, co się wydarzy. Ja jednak wiem, patrząc na siebie, patrząc na innych, na historię innych, że to dokładnie będzie miało miejsce. Pierwszy spadek znów, czyli znów chwilowe wzmacnianie się dominacji Bitcoina spowoduje, że ludzie będą do Bitcoina wracać, będą przestraszeni, zobaczą jakieś informacje i niestety takie żonglowanie dla większości skończy się źle. Natomiast podsumowując, uważam, że przed altcoinami bardzo ciekawy czas. Spora część z nich, uważam nawet, że większość tych dobrych altcoinów zrobi lepsze wyniki od Bitcoina, natomiast żonglowanie Bitcoinem jest to zupełnie inna gra. Jesteś początkujący na rynku kryptowalut i wciąż nie wiesz, jak najlepiej zacząć? Koniecznie obejrzyj ten praktyczny poradnik, który poprowadzi Ciebie krok po kroku, dzięki czemu zaczniesz działać dużo szybciej i skuteczniej. Zanim jednak to, pamiętaj, subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych tutoriali i stawać się coraz lepszym. Dzięki wielkie, trzymaj się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!